Dzień dobry, czy chociaż trochę mnie słychać? Chyba działa wszystko dobrze. Witam Państwa serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie i przechodzę do kwestii cyberprzemocy. Na początek chciałem pokazać Państwu taki katalog, pewnie niewyczerpujący, bo te formy przemocy w internecie powstają, są pewnie nieograniczone, ale z takich form i rodzajów przemocy wydaje się, że to może pokrywać większość tego, co się dzieje, czyli flaming, flame war, gdzie dwie lub więcej stron toczą jakąś zażartą dyskusję, obrzucając się różnymi inwektywami. Prześladowanie, gdzie jedna osoba, jedna ofiara jest przez innych, no właśnie, różnymi negatywnymi komentarzami obdarzana. Są oczywiście kradzieże tożsamości, gdzie można się pod kogoś podszyć. Taka forma przemocy jak upublicznianie tajemnic, czyli dowiadywanie się o kimś czegoś, co ta osoba chciałaby raczej, żeby pozostało w ukryciu, i publikowanie na stronach internetowych, w grupach i tam, gdzie wszyscy mogą to przeczytać. Śledzenie, prześladowanie przez internet, cyberstalking, happy slapping, no, taka forma przemocy, gdzie grupa cieszy się z tego, że komuś dzieje się jakieś nieszczęście, często jest sprawcą tego nieszczęścia bezpośrednim, tylko po to, żeby można było to nagrać, sfilmować i pokazać w internecie. Poniżenie jakiejś osoby przez czy fabrykowanie, czy pisanie jakichś obraźliwych treści oraz też wykluczenie cyfrowe. Na przykład w takiej technice, nie wiem, zakładania grup, forów klasowych, tak żeby wykluczyć jedną osobę z tej grupy, żeby nie wiedziała, co się dzieje wśród znajomych, żeby nie miała kontaktu z klasą. No i wreszcie agresja techniczna. Można komuś przecież podrzucić jakiegoś wirusa, czy jakieś inne paskudne oprogramowanie, albo zmienić hasło, kiedy się odwrócił. To wszystko są różne formy przemocy. Mówię o nich dlatego, że dużo z nich wymaga od sprawców znajomości ofiary. Ja w dzisiejszym swoim wystąpieniu tutaj w odróżnieniu od mojego przedmówcy chciałem opowiedzieć o takich formach przemocy internetowej, w których ofiara jest znana sprawcom ze świata rzeczywistego. Oni się rzeczywiście widzą, spotykają, mają kontakt, jest to jedna klasa, jedna grupa i tam gdzieś ta przemoc się odbywa. I tutaj w wielu przypadkach tej przemocy rzeczywiście, żeby ona mogła zajść, to najczęściej te ofiary jakoś muszą mieć też kontakt w świecie rzeczywistym. Dlatego ja tę kwestię cyberbullyingu traktuję bardzo dosłownie i Biorę tutaj tą definicję bullyingu jako dręczenia, prześladowania rówieśniczego i zakładam, że jest to po prostu bullying, który odbywa się w świecie wirtualnym, a bullying jakby z definicji zakładamy, że jest to działanie intencjonalne, czyli chcemy wyrządzić komuś krzywdę, jest powtarzalne, negatywne, charakteryzuje się nierównowagą sił między sprawcą a ofiarą. No, siłą rzeczy jest ta nierównowaga, jeśli na przykład grupa prześladuje jedną osobę, to już samo to powoduje dużą nierównowagę sił oraz, co jest bardzo ważne, rozgrywa się przy pasywnym lub aktywnym udziale świadków. Jak to jest z tymi świadkami? Ta rola świadków jest niezwykle ważna. Kilka lat temu, proszę Państwa, kiedy jeszcze pracowałem w Instytucie Badań Edukacyjnych, tam robiliśmy takie duże badanie dotyczące przemocy w polskich szkołach i zapytaliśmy 528, konkretnie 500 wychowawców różnych klas, na ile różne formy przemocy, cyberprzemocy są rozpowszechnione w ich klasach. I zobaczcie Państwo, agresja elektroniczna, taki cyberbullying, no to jest kategoria 12%, czyli jest to coś, co wychowawcy wskazali jako rzadkość, jako coś, co nie pojawia się znowu tak często. Jednocześnie chciałem, żebyście Państwo pamiętali o tym, co mówiłem o świadkach, tak? O tym, co dzieci widzą wzajemnie, czy widzą tą przemoc. I tutaj wychowawcy, pamiętajcie Państwo, są osobami dorosłymi. Wychowawcy wskazali tą cyberprzemoc na 12%. Kiedy to samo pytanie zadaliśmy 11 tysiącom dzieci, okazuje się, że agresja elektroniczna w zależności już od szkoły występuje w 25-29%, a pytanie dotyczyło, uwaga, proszę Państwa, tylko ostatnich 4 tygodni. To nie było pytanie, czy w ogóle kiedykolwiek spotkałeś się, dotknęła cię ta przemoc elektroniczna, czy byłeś obiektem tej cyberprzemocy kiedykolwiek, tylko czy w ciągu ostatnich 4 tygodni byłeś obiektem cyberprzemocy. To tak jak mówiłem, badanie jest sprzed kilku lat, więc jeszcze jest tutaj słupek obrazujący gimnazja, ale to dla nas nawet wygodniej, bo widzimy dzięki temu, jak to wygląda podział wiekowy, jakbyśmy teraz patrzyli na szkołę podstawową, na młodszą i starszą młodzież w tych szkołach podstawowych. Tutaj apogeum tej agresji elektronicznej przypadałoby na późne lata aktualnej podstawówki, czyli tą 7., 8. klasę, pierwszą klasę liceum właśnie. Tam 30% tej przemocy elektronicznej doświadcza, można powiedzieć na co dzień, bo jeśli jest pytane o ostatnie 4 tygodnie, no to to nam daje taki realny obraz tego, co się dzieje, być może nawet teraz częściej. I znów chciałem podkreślić rolę świadków w cyberprzemocy, wskazując na takie technicznie znane pewnie Państwu koło przemocy Olweusa. Chciałem tylko przypomnieć, jak bardzo dużą rolę w przemocy takiej grupowej odgrywa dynamika świadków, którzy są wokół. Drodzy Państwo, agresorów nie jest wcale dużo. Agresorzy to nie jest grupa dominująca. Cały ten teatr przemocy, który się odbywa w internecie, jest wycelowany w świadków, jest wycelowany w te osoby, które to czytają, które dają przysłowiowe lajki, obserwują, podają dalej, napędzają zasięgi. No, wszystko to się dzieje po to, żeby odnieść sukces. A sukces jest rozumiany właśnie jako takie, to jest taki cyfrowy odpowiednik bicia brawa, tak jak w szkole wszyscy się śmieją, mówią, o, aleś mu przywalił, tak w internecie lajkują, podają dalej, szerują i to się dzieje. I ci świadkowie przemoc napędzają. Gdyby świadkowie zaczęli działać w drugą stronę, gdyby świadkowie zrozumieli swoją rolę, zrozumieli, że to do nich agresorzy kierują ten komunikat, że to od świadków oczekują właśnie tej atencji, oczekują lajków, oczekują tego, że ta wiadomość będzie przekazana dalej i przestali to robić albo zaczęli wspierać ofiarę, cyberprzemoc by oczywiście zginęła. No nie, to nie jest moja recepta na cyberprzemoc, nie jestem aż tak naiwny, żeby założyć, że możemy się umówić na 3-4, że przestajemy przeglądać takie grupy i nagle przemoc w internecie zniknie, ale gdyby tak było, przemoc by zniknęła. Drodzy Państwo, no to w takim razie jaką tą interwencję można podjąć, co można robić, jak można pomagać, w jaki sposób wspierać te grupy, w których jest przemoc, cyberprzemoc. No, przede wszystkim możemy pomyśleć o interwencjach jako interwencje gorące i interwencje zimne, odnosząc to też do interwencji takich na co dzień w szkole. Jeśli dwóch uczniów się bije, no to to, co mogę zrobić, no to czy nawet muszę zrobić jako nauczyciel, no to podjąć tą interwencję gorącą, rozdzielić ich, zapewnić im bezpieczeństwo, spowodować, żeby ta przemoc się nie odbywała, wyhamować ją. Ale też oczywiście bardzo dobrze by było, gdyby szkoła podejmowała interwencje tak zwane zimne, czyli te, które są spokojnie zaplanowane. Jest to jakiś plan wychowawczy szkoły, mamy jakąś strukturę, jakiś schemat radzenia sobie z przemocą w szkole uzgodniony i na bieżąco go podejmujemy. Jeśli chodzi o cyberprzemoc, to interwencję gorącą tutaj wyjątkowo polecalibyśmy głównie osobom, których ta przemoc dotyka. To jest taka wyjątkowa sytuacja właśnie, tak jak pokazywałem tą dysproporcję w zauważaniu cyberprzemocy między nauczycielami a uczniami.
Tam, gdzie ta przemoc rzeczywiście występuje w świecie takim realnym, no to nauczyciel ma szansę zareagować. Może powiedzieć, no przemoc się toczy, podejmuję gorącą interwencję, rozdzielam uczniów. W świecie cyfrowym jest to właściwie niewykonalne, bo ta przemoc się odbywa na komórkach, gdzieś w zamkniętych grupach, tego nie widać, więc tutaj niestety ciężar tej interwencji gorącej musimy przenieść w jakiś sposób na ucznia, na ofiarę tej przemocy, głównie przez edukację, edukując, tłumacząc, no na przykład o tym, żeby zbierać dowody, żeby zgłaszać, jeśli można, żeby jakoś próbować zabezpieczać swoje dane, mieć bezpieczne hasła, nie zostawiać otwartych. No tutaj szereg tych rad bardzo łatwo jest znaleźć w internecie i niestety tą pierwszą pomoc jakby osoba musi móc umieć sobie sama świadczyć, bo trudno oczekiwać od opiekunów, nauczycieli, pedagogów, żeby na bieżąco monitorowali internet i ich przynajmniej w taki gorący sposób wspierali, chociaż jest to, jak wiemy, możliwe, aczkolwiek bardzo trudne i kosztowne. Także to są te rady, które można dać ofierze. Natomiast oczywiście też warto podejmować działania te, o których mówię, zimne, takie systemowe. Takie działania, w których pedagog świadomie wspiera grupę, klasę, grupę rówieśniczą w tym, żeby ta przemoc nie zachodziła, ale jednocześnie, żeby mógł to zrobić efektywnie, no to dobrze by było, żeby mógł w jakiś sposób dowiedzieć się, że w ogóle coś takiego się dzieje. I tutaj chciałem Państwu dwa zdania opowiedzieć o właśnie projekcie RESQL, który na Uniwersytecie SWPS przez 2 lata prowadziliśmy. Stworzyliśmy do tego celu aplikację. Skoro przemoc dzieje się w świecie cyfrowym, to my pomyśleliśmy, że może też być aplikacja, która będzie w świecie cyfrowym wspierać zachowania antyprzemocowe. Stworzyliśmy aplikację RESQL. Aplikacja RESQL działa w ten sposób, że uczniowie mogą sobie zainstalować aplikację mobilną i za jej pomocą zgłaszać wybranemu nauczycielowi w szkole całkowicie anonimowo informacje o tym, że właśnie dochodzi do jakichś aktów przemocy, że ktoś jest wykluczany na przykład w internecie, że ktoś jest pomijany, że na przykład klasa się umawia na kogoś właśnie, żeby tam w jakiś sposób go w internecie szkalować czy źle traktować. Ta aplikacja pozwala na wymianę krótkich wiadomości tekstowych z nauczycielem.
I chciałem tutaj dwa zdania powiedzieć o tej anonimowości. Bardzo często, kiedy opowiadam o tej aplikacji, nauczyciele mówią, o, to jest anonimowe, będzie taka powódź fałszywych zgłoszeń, albo uczniowie zaczną sobie robić żarty, zaczną przekazywać jakieś dziwne wiadomości. I po pierwsze chciałem Państwu powiedzieć, że jak dotąd w kilkudziesięciu szkołach, które używają tego systemu, nie mieliśmy właściwie żadnego albo niemal żadnego zgłoszenia o tym, żeby były masowo takie wiadomości żartobliwe. Ten problem ku naszemu własnemu zdziwieniu, bo podejrzewaliśmy, że tak będzie, nie istnieje. Uczniowie nie wysyłają takich wiadomości. Incydentalnie czasem ktoś wyśle taką wiadomość sądującą, ale już się nie odważa dalej tego żartu ciągnąć, ani dalej jakichś poważniejszych rzeczy pisać, mimo iż to jest całkowicie anonimowe. To jest jedna rzecz, a druga bardzo ciekawa wydarzyła się na warsztatach z młodzieżą, które prowadziłem osobiście i właśnie opowiadaliśmy im o tej aplikacji. Ćwiczyliśmy również scenariusze takie psychoedukacyjne z zakresu cyberprzemocy i tam od młodzieży dowiedziałem się, dlaczego nie ma tych żartów, żartobliwych zgłoszeń. Oni wprost powiedzieli, że mają poczucie, że wreszcie ktoś zajął się ich sprawą. To znaczy, że ta przemoc jest takim realnym problemem na co dzień w szkołach, że kiedy widzą, że jest taka aplikacja, która rzeczywiście może im pomóc, to mają takie poczucie, że robienie sobie z tego żartów jest nie na miejscu, bo wreszcie jest jakieś narzędzie, które no, może daje jakieś szanse też na pomoc im. Także uczniowie, zaskakujące to jest, ale traktują to narzędzie bardzo poważnie. Natomiast oczywiście to narzędzie nie rozwiąże wszystkich problemów. Ono jest po prostu taką formą bezpiecznego przekazania informacji pedagogowi. No, pedagog dalej też musi działania podejmować i takie różne kategorie działań chciałem krótko omówić. To wystąpienie ma krótką formę, więc nie będę pewnie opowiadał wszystkich typów takich interwencji, które są przeważnie podejmowane, takie jak na przykład oparte na dyscyplinę, nie, albo oparte na wsparciu, na mediacjach rówieśniczych, na sprawiedliwości naprawczej, są metody grupy wsparcia, metody wzajemnej troski i wiele innych pochodnych od tych podstawowych metod programów również możemy znaleźć, które można systemowo przyjąć i wdrożyć na poziomie szkoły jako sposób zapobiegania przemocy. To, co wydawało mi się najbardziej korzystne właśnie w kontekście zapobiegania cyberprzemocy i wspierania uczniów właśnie w kontekście tej przemocy cyfrowej, to na przykład podejście oparte właśnie na wsparciu ofiar przemocy. I w tym podejściu takim systemowym, ogólnoszkolnym zapobiegania przemocy przyjmujemy, że dziecko może samo nauczyć się aktywnie bronić przed bullyingiem, czy to w świecie rzeczywistym, czy w świecie cyfrowym. I to, co robimy, to wspieranie ofiary w taki sposób, żeby mogła poradzić sobie z prześladowcą bez konieczności podjęcia interwencji ze strony szkoły czy nauczyciela. Jest czasem podejściem kontrowersyjnym, no bo nie zakłada ścigania agresora, nie zakłada tych wszystkich działań, można powiedzieć, odwetowych, karania agresora, jakby zdejmuje tą energię poświęcaną przez pedagogów na ukaranie sprawcy, a przekłada ją na wsparcie ofiary, wzmocnienie ofiary, nauczenie różnych rzeczy. Na przykład, tak jak tutaj wspominałem o nauczeniu tego bezpiecznego BHP, posługiwania się internetem to jedno oczywiście, ale też takich umiejętności społecznych, jak odczytać to, co komunikaty, które są do dziecka, do ucznia kierowane, kiedy na przykład wyczuć ironię, jak używać tego języka, żeby no nie podkładać się w internecie. Wszystko to, co powoduje, że taka osoba może być potem wybrana właśnie na ofiarę, jeśli sobie nie radzi społecznie, nie rozumie takich dwuznaczności, nie jest taka płynna w użyciu języka na przykład, to może powodować, że będzie się w tych sytuacjach agresji znajdować, a my właśnie wspieramy taką osobę, na przykład budując właśnie pewność siebie, pozytywny obraz siebie, poczucie skuteczności. Często w ramach tego programu realizuje się treningi umiejętności społecznych, wzmacniając właśnie te osoby, które mogą być ofiarami różnych form przemocy. Uczy się ich różnego rodzaju technik, na przykład takiej techniki restrukturyzacji poznawczej ze strony rówieśników dotyczących różnych zaczepek, niskich kompetencji, wyglądu. Tutaj widzę, że mam już tylko 2 minuty, więc jakby tych technik nie będę szczegółowo omawiał, ale to są różnego rodzaju narzędzia komunikacyjne, które są znane, które są nauczalne. Można na warsztatach po prostu dzieci nauczyć, jak radzić sobie z różnymi tego typu zaczepkami. Częścią są oczywiście też treningi sprawności fizycznej, tak żeby te potencjalne ofiary mogły sobie same radzić. Jeśli chodzi o problemy w tym podejściu, no często to są osoby o niskim poziomie kompetencji i rzeczywiście niełatwo jest je nauczyć tych wszystkich rzeczy, o których tutaj opowiadam. Często też te osoby mają pewne problemy psychologiczne, pochodzą z rodzin o niskim kapitale społecznym, także tutaj ta energia włożona we wsparcie ofiar musi być duża, ale jest, jeśli to zrobimy, to jest to podejście bardzo, bardzo skuteczne w zapobieganiu przemocy. Druga forma wsparcia, która wydaje się sensowna, to tu z kolei metoda grup wsparcia. Wcześniej to się nazywało kategoria tych metod nieobwiniających i to jest metoda poszukująca rozwiązania dla problemu, a nie też szybkiego zadośćuczynienia za przewinienia. I jakby podsumowując, kluczową jakby mechaniką, narzędziem tej techniki jest zaangażowanie grupy do wspólnego rozwiązania problemu. Czasem robi się to nawet bez udziału ofiary, bez udziału tych osób, które są prześladowane. Po prostu nauczyciel, pedagog przedstawia grupie problem, mówi: o, zobaczcie, tutaj mamy taką sytuację, że ktoś jest systemowo wykluczany w internecie albo systemowo prześladowany w internecie. Pomówmy o tym, co to daje grupie, co się dzieje w klasie, kiedy coś takiego się dzieje, czy to daje pozytywny klimat klasy, czy cieszymy się, będąc członkami takiej grupy, w której ktoś jest wykluczany? Pewnie nie. A co możemy zrobić, żeby tak nie było? No to pomyślcie o tym, poszukajcie rozwiązań. Zrzucam to na was, na grupę, deleguję to. Przekazuję wam ten problem. Pomyślcie o tym, co moglibyście takiego zrobić. Te metody eksperymentalnie niektóre osoby z naszego zespołu już stosowały w polskich szkołach, przynoszą duży sukces, można powiedzieć, duże korzyści przynoszą. Bardzo często w klasie wyłania się, to nie jest tak, że cała klasa nagle zaczyna aktywnie przeciwdziałać, ale bardzo często wyłania się kilkuosobowa grupka osób, które rzeczywiście chcą zmienić klimat klasy, chcą poprawić ten klimat w grupie i zaczynają aktywnie działać na rzecz włączenia tej osoby, która wcześniej była prześladowana, z powrotem do grupy. To również jest o tyle ciekawa metoda, że zwalnia nauczyciela z tej jakby części karnej, poszukiwania winnego, karania go, próby jakichś działań odwetowych, a znów kierujemy tutaj energię na te działania, no, można powiedzieć, skierowane na wsparcie klimatu klasy, klimatu szkoły. Ja tutaj oczywiście z wielu metod omówiłem tylko dwie. Też nie jest tak, że zachęcam tylko do tych dwóch metod. Metod jest wiele. Tutaj można stosować różne narzędzia, różne podejścia. Chciałem Państwu tylko Dać taki przykład różnego rodzaju technik, które można stosować w przypadku cyberprzemocy. Wydaje nam się, że aplikacja, którą stworzyliśmy, również może być korzystna do wspierania uczniów właśnie dzięki temu, że możemy pozyskiwać informacje od świadków zdarzeń, szczególnie te informacje, do których nigdy byśmy się nie dostali, bo na przykład są na zamkniętych grupach i nikt by nas na te grupy nie wpuścił. I bardzo Państwu dziękuję. Gdybyście Państwo mieli jakiekolwiek pytania, można pisać do mnie mail. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Proszę jeszcze pozostać chwileczkę ze mną na scenie. Zapraszam tutaj. Myślę, że to również była bardzo ciekawa prezentacja, zwłaszcza te zaprezentowane przez pana doktora metody. Widziałam również zainteresowanie samą aplikacją i teraz mam takie pytanie do państwa. Czy są pytania do pana doktora z sali? Tam widzę jedną panią.
Dzień dobry, czy aplikacja jest płatna i skąd, kto nadaje kod szkoły do aplikacji?
Kod szkoły, <laughs> aha, rozumiem, że w międzyczasie pani już zaczęła sprawdzać, że jest kod szkoły. Tak, to system wprowadzania obejmuje szkolenia i tam jest RESQL, będący podmiotem, oferuje w pakiecie szkoleń również też aplikacje. Ciężko powiedzieć, żeby aplikacja sama była płatna, to jakby wdrożenie systemu w szkole jest płatne. Tak to wygląda. To bardzo dobre pytanie. Na pewno na stronie jest coś o cenniku. No to tak trzeba zrobić.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeszcze tam mamy stół.
Dziękuję za głos. Mam takie pytanie odnośnie tych metod. Czy prowadzicie na SWPS jakieś szkolenia? Z tych metod, o których tutaj, które były dwie wspomniane co najmniej.
Prowadzimy, tak, tu już mi jest łatwiej powiedzieć, to znaczy będąc jakby tutaj w tym zespole reskulowym osobą merytoryczną, wiem, że od czasu do czasu szkoły też proszą o szkolenia z metod interwencji, takie szkolenia dotyczące na przykład dynamiki grup. Wtedy prowadzimy też takie niezależne od samej tej aplikacji szkolenia i wsparcie. Tak. One tak, dzieją się.
Czy jeszcze ktoś z państwa jest chętny do zadania pytania? Nie widzę. Pięknie dziękujemy. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo.